Sam zobacz, jaką pizzunię dzisiaj zjemy. Siema, siema, mamy wtorek. Także zgodnie z zapowiedzią jestem. Stawiłem się na stanowisko pracy i zobacz, już coś przygotowałem. Za chwilkę dowiesz się więcej. Sam zobacz, jaką pizzunię dzisiaj zjemy. Mamy mozzarellę, prosciutto cotto i nduję, a na wszystko posypiemy świeżą rukolą. A to wszystko nagramy, uwiecznimy, zobacz, tą kamerą. Nie ma co tutaj gdybać, trzeba zacząć działać. Pracujemy. Składniki, produkty na bok. Bierzemy się za placka. Placek ogarnięty. Teraz sos pomidorowy. Tacka. I nduja na koniec. To wszystko wrzucimy do pieca. Tak to się prezentuje. Lecimy. Wyciągamy pizzunię z pieca. Sam zobacz, tak prezentuje się pizza po wypieczeniu. I standardowo dzielimy ją, dzielimy ją na szesnaście kawałków i idziemy na miasto. No nic, na miasto. Dzień dobry. Może spróbuje Pani naszą nową pizzunię z włoskich składników. Prosciutto cotto, mozzarella i co my to ma? Prosciutto cotto, mozzarella i nduja. Dość pikantna to jest, ale proszę posmakować. Pasuje? Świetnie. Dziękuję bardzo. Przepraszam, przepraszam. Może spróbuje Pani pizzunię? Jest to tutaj ta pizzeria nasza jest. Posmakujesz proszę? E, to jest tak, prosciutto cotto, nduja. Takie dość pikantna ta pizza, e, kiełbasa kalabryjska. Świetnie. Żółwik, proszę posmakować. Będę coraz częściej. Halo, dzień dobry. Może Pani posmakuje? Zdegustuję naszą pizzunię. Prosciutto cotto, nduja i mozzarella. Wszystkie włoskie składniki. Tu nasza pizzeria się mieści. Tu pizzeria kwadratowa. To jest pizzeria. Pizzunie rozeszły się bardzo szybko. Nawet nie zdążyłem zjeść ani jednego kawałka z tego.